Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojego vloga, w którym chciałem poruszyć dwa tematy, które oczywiście widzicie w tytu- widzieliście w tytule. Nagrywam to bardzo na gorąco, bo jest poniedziałek rano. Ja dopiero parę, paręnaście w sumie godzin temu wróciłem do Warszawy po trzech dniach nieobecności, także trochę mnie ominęło na moim własnym kanale, przez to, że dostęp do internetu miałem ograniczony, ale to wynika oczywiście z drugiej części, o której powiem. Pierwsza to oczywiście filmik, który ukazał się w sobotę, tak, w sobotę. Tak, zgadza się, w sobotę o godzinie osiemnastej, czyli chodzi o filmik Jak dobrze być złym, o botach nagrany z Lucjuszem i tutaj powiem szczerze, wywołał on mnóstwo kontrowersji. Nie miałem jeszcze nawet okazji, żeby usiąść i na spokojnie poczytać komentarze, ale powiem wam szczerze, że byłem zdumiony i to nie, nie że byłem mile zaskoczony, tylko faktycznie byłem zdumiony i bardzo jakby zaskoczony odzewem, który, z którym ten film się spotkał, bo nawet porównuję sobie w tej sekundzie dwa filmiki tego samego, nawet wcześniej, paręnaście godzin wcześniej został opublikowany filmik Aronka na obiekcie sto czterdzieści. Naprawdę chłopaki w Plutonie zrobili bardzo fajny wynik i on do, do, do teraz zrobił tysiąc czterdzieści wyświetleń, a filmik właśnie o tych botach opublikowany później zrobił tysiąc sto osiemdziesiąt jeden wyświetleń od godziny osiemnastej do godziny, zdaje się, chyba dziesiątej, kiedy go z kanału zdjąłem i ustawiłem jako prywatny. Także w ciągu dosłownie kilku godzin, kiedy ten filmik był online i był online od wieczora do rana, zrobił więcej wyświetleń niż część moich filmów, które są publikowane po prostu regularnie, które przedstawiają jakie sytuacje czołgowe. Chciałem się odnieść, bo tak jak mówię, jeszcze nie do końca znam komentarze, czytałem tylko kilka z nich. Chciałem się generalnie odnieść do e, całego tego zamieszania, które ten film wywołał. Przede wszystkim tutaj Łukasz stwierdził, że jest mu przykro, bo to był jego pomysł, żeby ten filmik stworzyć, a, a najbardziej oberwało się mnie. Nie do końca się z tym zgadzam, bo sami też pewnie pamiętacie, że na Facebooku często takie screeny z takimi graczami umieszczam i akurat na Facebooku zawsze wam, wam się to bardzo podoba, więc stwierdziłem, że jeśli na Facebooku zawsze tam jakieś macie fajne komentarze wobec tego i faktycznie się dobrze bawicie przy tego typu screenach, to rozwinięcie tej formy na filmową jak najbardziej Wam się powinno spodobać. I z tego co patrzyłem, bo nawet jest bardzo dużo łapek w górę i w dół, co też pokazuje, że dużej grupie osób ten filmik się podobał, a dużej grupie osób się ten filmik nie podobał. Także no, co, cóż tutaj dużo mówić, no film, tak jak mówię, wywołał dużo kontrowersji, wywołał dużo, dużo zamieszania, o, tak mogłem powiedzieć, to jest chyba dobre słowo, zamieszanie.
Czy było to zamieszanie dobre? Powiem wam szczerze, no chyba nie do końca chodziło mi o to. Na pewno nie spodziewałem się ym, takiej reakcji. Nawet tam widziałem, Hallach się wypowiadał e, na ten temat, że ten filmik źle wyglądał e, i niepotrzebnie tak to było. Tak jak mówię, no chyba część osób nie do końca zrozumiała ideę stojącą za tym filmem, bo nie chodziło o śmianie się e, z tych potencjalnie grających tam na przykład e, kilkulatków na koncie z rodzicami albo na przykład starszych osób. To chodziło tylko o e, wypunktowanie e, tego, o, o samą grę, ale to tłumaczyłem. Nie, nie chcę się też, nie chcę się tego szczerze mówiąc mówić po raz kolejny. Po prostu wydaje mi się, że część osób nie zrozumiała idei, a część faktycznie poczuła się urażona tym, że dlaczego ja mam prawo się wypowiadać na temat innych graczy. Tutaj uwagę taką Lucjusz dał, że przecież jest tak, że na przykład często w, przy okazji innych sportów albo innych aktywności e, takie zachowanie jak właśnie wypunktowywanie słabych zagrań czy słabych w ogóle zachowań jest na porządku dziennym i z tego problemu nie robi. E, Albo wręcz na przykład chociażby w N B A naśmiewanie się z jakichś totalnie głupich sytuacji. Są programy, które, w których chociażby Shaq O'Neal bierze e, udział, e, gdzie na przykład śmieją się z tego, że gracz sobie sznurówki wiąże i to są no, jakieś zupełnie już absurdalne sytuacje, a dla nich jest to, jest to takie miejsce i sytuacja do pośmiania się. Także no mówię, no po prostu może nie do końca to się znalazło, yy, może to nie do końca yy, jakby było pokazane we właściwy sposób, yy, przez co dużo osób mogło poczuć się urażonych, dlatego podsumowując ten materiał, zdjąłem go z kanału, na spokojnie poczytam sobie komentarze, przeanalizuję je, nie usunąłem go od razu po prostu, bo się przestraszyłem, po prostu go usunąłem do, do puli prywatnej po to, żeby poczytać sobie, co o tym materiale myśleli, myślicie, e, jakie są wasze przemyślenia i żeby po prostu mieć już na kilka minut w spokoju okazję, żeby poczytać, co tam było nie tak. I jakby kończąc ten, ten temat tego filmiku, nie zależy mi na budowaniu kanału kontrowersyjnego opartego o materiały, które wywołują lawinę komentarzy zarówno pozytywnych, jak i negatywnych. Chciałbym tworzyć kanał, który faktycznie ma tam swoją jakość i, i go do tej pory znaliście. Także przepraszać nie będę, bo nie robiłem tego, nie wiem, pod naciskiem albo nie wiem, no w jakiś sposób, nawet trudno teraz mi to określić. Po prostu to, to był mój wybór, tak? To był mój świadomy wybór, żeby taki filmik zrobić i ze świadomych wyborów nie będę Nie będę jakoś tutaj przepraszać, bo nie mam za bardzo za co. Gdyby to było tak, że na przykład robiłem to, nie wiem, albo wbrew sobie, albo po kryjomu i tutaj miałem kogoś przeprosić, to faktycznie może byłoby tak, że musiałbym powiedzieć, że to był błąd. Tutaj jak najbardziej byłem świadom tego, podjęliśmy z Łukaszem decyzję, żeby ten materiał puścić, więc mogę jedynie, jeśli kogoś to uraziło, to uderzyć się w pierś i tyle. No i w sumie, tak jak mówię, no materiał był jaki był, nie zależy mi na budowaniu kanału wokół materiałów, które wywołują taką, e, taką bardzo, no może, może nie, to nie byłaby jakaś burza, e, ale no mimo wszystko, e, tak jak mówię, no w ciągu kilku godzin ten materiał bardzo szybko e, wzrósł w wyświetleniach, bardzo było dużo komentarzy, nawet jak teraz patrzę na swoje filmiki, no to żeby nie być gołosłownym, e, na przykład, no, e, no lecimy po kolei, komentarze mam szesnaście, cztery, osiem, cztery, siedemnaście, trzynaście, dwadzieścia jeden, dwa, sześć, trzydzieści trzy, a pod tym filmikiem było trzydzieści sześć komentarzy. I mówię, tamte filmiki, o których teraz mówiłem przed chwilą, to są filmiki sprzed kilku, kilkunastu dni i one notują na przestrzeni tego całego czasu komentarzy mniej niż ten filmik zrobił w ciągu dosłownie, nie wiem, dwudziestu, no, dziesięciu, dwunastu godzin. Także no było to całkiem interesujące zobaczyć rano tak dużą liczbę wszystkiego, wyświetleń, łapek w górę, łapek w dół i komentarzy, ale teraz, tak jak mówię, na spokojnie będę mógł się z tym zapoznać i tyle. Druga rzecz to fakt, że trzy dni, mnie, trzy dni nie było mnie ani w wocie, ani na kanale, dlatego że w ciągu, no w sumie tam dwóch dni padła decyzja o tym, że, żebym pojechał na strefę militarną i to zdjęcie, które widzicie, pochodzi właśnie ze strefy militarnej w Gostyniu, a dokładniej w Podrzeczu. Dzięki uprzejmości znowu Wargamingu, tak naprawdę to było całkiem ciekawe, bo tydzień po tygodniu wróciłem z, z Bovington, z Tankfestu, tylko po to, żeby mieć kilka dni przerwy, żeby zdążyć uprać ciuchy i się rozpakować, żeby zaraz po tym praktycznie mieć zaproszenie na... No dobra, Tankfest był trochę wcześniej, ale mimo wszystko, żeby mieć zaproszenie na strefę militarną w Gostyniu. I pomyślałem sobie, że, bo zapytałem Noprana, czy warto jechać, jak to w ogóle wygląda, bo, go, bo nie znam akurat tej strefy militarnej. Powiedział, że no jeśli pogoda będzie taka jak rok temu, czyli że będzie skwar i upał, to naprawdę będzie trudno, bo będzie, bo warunki naprawdę będą dość wymagające, stać w słońcu i, i tam przez te dwa dni się bawić, ale z drugiej strony naprawdę warto pojechać, bo mimo wszystko Strefa militarna jest troszkę inna niż, niż Tankfest, bo na Tankfeście oczywiście są te inscenizacje na tej głównej arenie i jest muzeum. Tutaj jest to trochę inaczej, bo jest bardzo dużo grup rekonstrukcyjnych, które oczywiście były też na Tankfeście, ale to jakoś to wygląda troszkę inaczej. No jest tego sprzętu masa i jest on, ten taki sprzęt sprawny i jest bardzo blisko nas. I oczywiście są też pokazy troszkę inne, bo oprócz pokazów stricte e, takich czołgowych są również pokazy, na przykład e, byli dwaj panowie, e, którzy mm, rekonstruowali husarię, czyli po prostu pokazywali, jak wyglądał prawdziwy husarz, jak wyglądało jego uzbrojenie, jak wyglądało jego e, opancerzenie, jak wyglądały konie. Także naprawdę no, dużo się działo takich nie tylko e, rzeczy związanych z drugą wojną światową, ale również okresami wcześniejszymi, ogólnie historią e, wojskowości. No okej, jeśli to ma tak wyglądać, to mówię, jadę, przekonam się naprawdę, bardzo fajna impreza, bardzo y, jestem znowu wdzięczny Wargamingowi za to, że mieliśmy okazję pojechać, bo znowu oczywiście było stanowisko, y, była ta ciężarówka i było mobilne stanowisko do grania, gdzie można było sobie spróbować swoich sił w konkursach w WOTA oraz w okręty. Du, chyba praktycznie wszyscy, którzy chcieli, dostali woreczki z wszystkim, wszelkimi takimi niespodziankami. To była koszulka, kody, jakieś jeszcze bryloczki. No, przez w sumie nasze tą, naszą tam obecność, czyli od piątku do niedzieli popołudnia, zawsze ktoś był chętny, kto, znaczy po, zawsze była kolejka, która chciała pograć. Oprócz mnie oczywiście jeszcze był Faja oraz Nopran. Nopran jak zwykle niezawodny, przez trzy dni praktycznie nie oszczędzał gardła po to, żeby całej grupie tam czekających osób zapewnić jakąś tam rozrywkę i konkursy. No, Faja zawsze rozchwytywany przez swoich wiernych fanów, zawsze służył sobą, żeby zrobić zdjęcie, pogadać, a ja tam tak w sumie, no, między nimi dwoma starałem się też, jeśli ktoś mnie rozpoznał, było bardzo zawsze miło jakieś tam zdjęcie zrobić. I oczywiście też e, śmieszna sytuacja, bo jeszcze się mm, nie wyrobiłem ze wszystkimi materiałami z Tankfestu, e, a już będę mieć kolejne materiały dla Was, chociażby ze strefy militarnej, e, łącznie z bardzo unikatowymi materiałami, bo jeździłem czołgiem. Także naprawdę bardzo, bardzo fajne materiały udało się w kilka takich nieoczekiwanych miejsc dostać, więc oprócz pokazu inscenizacji i na przykład filmików chociażby z artylerią Goździk albo naszymi transporterami Rosomak, mam też właśnie filmiki z tych różnych rekonstrukcji, z tych okopów i ogólnie tam z tego, co tam faktycznie było wystawione, plus właśnie przejażdżki T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, więc myślę, że również Powinno Wam się to podobać, więc naprawdę fajnie, bo materiały, tak jak mówię, no Tankfest jeszcze się nie skończył, a już będę mieć dla Was materiały z kolejnego takiego zlotu militarnego, więc myślę dla tych, którzy się tym interesują, bo faktycznie stwierdzam, że i widzę, że materiały z Tankfestu oglądają się mniej niż filmiki z WOTA, niemniej na pewno nawet na w strefie militarnej spotykałem się z pytaniami, czy będą jeszcze filmiki z Tankfestu. Mówię tak, jeszcze będą, mam dla Was jeszcze jakieś tam materiały, więc jest grupa pasjonatów, którzy faktycznie chcą te filmy oglądać i ich, ich to interesuje, także dla tych osób naprawdę fajnie, że będę mieć kolejne filmiki. No i też, cóż mogę powiedzieć, jeśli Wam się ten vlog podobał, dajcie łapkę w górę. Również będę, przyjmuję na klatę łapki w dół za pierwszą część tego vloga, czyli informacje o materiałach związanych z filmikami o botach, ale tak jak mówię, no, było to robione z pełną świadomością i dlatego też jestem gotów przyjąć krytykę i jestem również świadom, że przez jakiś czas może ten filmik za mną się ciągnąć, ale tak jak mówię, to jest to, zawsze trzeba brać odpowiedzialność za swoje filmy i z, po prostu z pełną świadomością przyjmować zarówno dobre słowa, jak i słowa ewentualnej krytyki bądź niezadowolenia. Także to tyle w tym vlogu. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Przepraszam, że ostatnio nie było, ale tak jak mówię, no wyszło to dość szybko. Do Tankfestu się przygotowałem i filmiki były na kanale codziennie. W czasie strefy również były filmiki, ale e, teraz będzie z tym trochę trudniej, bo muszę znowu nabrać tego tempa i odświeżyć em, po prostu swoje filmiki na kanale, żebyście znowu mieli materiał. Także to tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!